Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Kolejna pozycja w naszym menu gier z bieżącego kompaktu. Mamy tutaj Stargunner. Jest to fantastyczna strzelanina z Apogee. Tutaj chyba bardziej poprawnie by było od Apogee, tak mi się wydaje. Jako że w piśmie nie ma żadnej wzmianki na ten temat, ani w poprzednich numerach, ani do przodu też troszeczkę patrzyłem. Nie ma nic, także przejdziemy sobie prosto do przeglądania tego tytułu. Oczywiście zaczniemy od wypakowania, tak mi się wydaje. Aha, i tutaj mamy Stargunner wersja 1.1 Shareware Episode. Wymaga 12 mega, no prawie 12 mega wolnego miejsca na dysku. To wypakujemy sobie oczywiście w to miejsce, czemu nie? Ja sobie to oczywiście sprawdziłem wcześniej, <laughs> żeby też troszeczkę lepiej się orientować, że tak powiem, także to już teraz wiem, że na razie to jest takie jedno wypakowanie, a potem z jakiegoś powodu będzie kolejne, czyli jak wejdziemy sobie do całego katalogu, w którym on to wypakował, to będzie tutaj Stargun. I tutaj tak naprawdę mamy kolejny, jakby to powiedzieć, kolejny plik wypakowujący grę. Także jeden instalator w drugim, czemu nie? Dobra. I teraz tak, tutaj ReadMe jest takie troszeczkę oryginalne. Ewentualnie jeszcze może zajrzymy sobie do tego license, bo tego nie przeglądałem ostatnim razem, jak podchodziłem do tego tytułu. Czy to jest jakaś licencja, czyli pewnie chodzi o to, w jaki sposób można rozprowadzać ten kawałek kodu, że tak powiem. O, tutaj jest dużo takich technicznych rzeczy, że tak powiem, także to możecie sobie ewentualnie poczytać, nie będę tego wszystkiego przeglądał. O, to jest bardzo ważne, że jeśli komputer się zepsuje, no to nie ma żadnej gwarancji i to nie jest ich wina. No i tutaj jest tego, to jest tyle. I teraz tak, no to może najpierw właśnie ReadMe. ReadMe jest takie ciekawe, ponieważ jest w formie takiego helpa, tak jakby. Czyli odpalamy sobie to, dajemy na pełen ekran, żebyście nie musieli się męczyć, że tak powiem, tak samo jak ja. Czyli mamy tak, pomoc techniczna do Stargunnera, wersja 1.1. I tutaj przewijanie to jest standardowo, czyli strzałkami albo page down, page up, page up. Tutaj jeszcze jakieś kolory można zmieniać. O, tylko nie wiem, czy to działa. Bo naciskam to FB i nic się nie dzieje. A, no to dobra, mi tak w sumie pasuje coś takiego. No, czyli w tym dokumencie się dowiemy szybko na temat tej gierki. Jakie mamy wymagania, czyli tutaj potrzebujemy właśnie IBM PC, czyli komputera takiego jak powiedzmy dzisiaj mamy, <laughs> że musi być kompatybilny z IBM PC. Procesor 486, 8 MB RAMu, karta graficzna VGA, dobra, i MS-DOS 5 lub późniejszy, czyli tak mi się wydaje, że gierka nie była opisana w samym piśmie, ponieważ Ona jest chyba z 96 roku, także nie opisali jej tak jakby do tej pory, więc nie chcieli chyba, czy nie wiem, zajmować miejsca na łamach, czy jakoś tak, ciężko mi powiedzieć. No, ale to były właśnie minimalne wymagania, a te, które są preferowane, że tak powiem, czyli zalecane, no to mamy Pentium 90 albo szybszy, 16 MB RAMu, karta graficzna zgodna z VESA 2.0, no CD-ROM i tak dalej. No, oczywiście jakaś karta dźwiękowa, żeby móc usłyszeć te wszystkie efekty, które będą w grze i albo klawiatura, albo tutaj mamy jakiś joystick też, można pograć joystickiem, spoko. I teraz tak, zanim odpalimy grę, no to mamy parę informacji dla użytkowników systemu Windows 3.11, czy 3.1, czy 3.x, <laughs> już się zapędzam, że ta gra nie była napisana pod to, żeby odpalać ją z tego systemu, tylko raczej spod DOSa i to samo informacja dla użytkowników systemu Windows 95. Ja akurat już ją sprawdziłem pod... A właśnie, no to jeszcze do tego przejdziemy. To nie chcę właśnie wybiegać za bardzo. No, tutaj parę informacji na temat samej gry, jak odpalić właśnie setup. Nie wiem, czy to będziemy wszystko przeglądać. O, gierka będzie działać właśnie w tej niższej rozdzielczości. Dobra, tutaj jakiś help jeszcze. Jakie tam mogą być właśnie problemy ze sprzętem, z tego co rozumiem. Tutaj widzę, że można było dosyć dużo parametrów sobie wrzucić w odpalanie gierki. Czyli odpalanie setupu, ale gierki też widzę. O, to już jakieś config sysy i tak dalej, to tego akurat nie będę musiał robić, ponieważ mam z First Computer Lab bardzo dobry loader, że tak powiem. Dobra, to tym nie będziemy się zajmować. Tutaj mam też informację dla użytkowników DOSa większego niż 6. No, ostatnia wersja oficjalna DOSa bez Windowsa to była 6.22, o ile dobrze pamiętam. No, jest bardzo rozbudowany ten help, także na pewno w tamtym czasie był bardzo pomocny, że tak powiem. No, tak adresują jakieś problemy właśnie na temat kart graficznych, czy jakby się CD-ROM nie chciał wczytać. Co tam trzeba wpisać, żeby była najlepsza wydajność, widzę, for best performance. Pod kątem karty dźwiękowej właśnie. No, trochę tutaj tego jest z tych informacji. No, tak jak mówię, jakbym miał to wszystko czytać, to samego gameplayu byłoby 5 minut, a przeglądanie helpa by trwało większość czasu tego filmu, a mi się wydaje, że to raczej nie ma sensu. O, command line parameters, czyli właśnie te parametry wszystkie. No, sporo, sporo tego jest. O, tutaj można było sobie myszkę wybrać jako główne sterowanie. No to ciekawe. No, tutaj jakieś parametry do kart graficznych widzę.
No, Set Blaster, czyli na temat karty dźwiękowej, no to jest fajnie wytłumaczone. To powinno być w każdym helpie, jak dla mnie. Wytłumaczenie tych wszystkich przerywań i... Znaczy może nie tyle przerywań, co wytłumaczenie tych wszystkich parametrów w momencie, kiedy inicjalizujemy kartę dźwiękową. No, fajne, fajne. No już rozumiem, dlaczego ten help ma 16 stron. Dobra, to wszystko, znaczy mnie to nie dotyczy, ponieważ mam ten komputer skonfigurowany tak jak trzeba. Protect mode. No to już takie dosowe rzeczy. To wypadałoby to kiedyś przeczytać. I tak, pomoc techniczna. Co tutaj mamy? Że można było no, wejść na ich stronę oczywiście 24 na dobę, 7 dni w tygodniu, no ale <laughs> no to wiadomo, że strony internetowe tak działają. No ale żeby mieć jakąś pomoc przez e-maila, no to wątpię, żeby ktoś tam siedział 24 na dobę i odpowiadał na maile. Tutaj mamy, widzę, że pomoc przez telefon od 9 do 17, czyli tak standardowo. Fax, BBS, mail, Apogee Online. Ciekawe, czy ta strona jeszcze istnieje. Czy raczej... O, to ciekawe, że było apogee1.com, czyli Apogee już było zajęte widocznie przez kogoś. O, tutaj mieli na jakimś serwerze edu ich oficjalny serwer FTP. <laughs> Ciekawe. Dobra, nie będziemy się za bardzo wciągać w to, ponieważ w tym filmie przede wszystkim chcę zobaczyć właśnie gameplay. To tak, i teraz tu mamy helpa, zrobimy sobie teraz set sound. O, to jest takie fajnie zrobione. I tutaj z tego co widzę już automatycznie wykrył. No tego parametru VESA szkoda, że właśnie nie mogę zmienić, ponieważ musiałbym to odpalić troszeczkę inaczej, a już nie chcę się bawić, że tak powiem, także zostawię to tak jak jest. Zobaczmy, czy dźwięk działa. Dźwięk działa wyśmienicie, także wszystko gra. Aha, tylko... Aha, jeszcze nie zrobiłem tego save, tak? Chociaż chyba nie trzeba. Może trzeba, dobra. Dobra, i teraz teoretycznie to powinniśmy sobie to odpalić tutaj z tego, Stargun. Z tym, że właśnie pod Windowsem to się nie chce odpalić, ponieważ tam się domyślam, że skoro to było napisane pod DOSa, no to wymaga jakiegoś super komputera, tak jak było napisane w ReadMe. No, wydaje mi się, że ten komputer jest szybki jak na swoje czasy, że tak powiem, czy raczej jak na czasy, z których sprawdzam te gierki. Tak, żeby odpalimy sobie po prostu tryb MS-DOS i przejdziemy sobie do gameplayu. Czy raczej właśnie w tym trybie MS-DOS odpalimy sobie tę grę.
Dobrze, jesteśmy w trybie MS-DOS. To jest tak, widzę tutaj na timerze, że już więcej czasu, znaczy jak na razie poświęciłem na przejrzenie ReadMe niż na resztę filmu, że tak powiem. Aż 10 minut mi zeszło <laughs> przeglądanie tego wszystkiego. Także dobrze by było już jakiś gameplay pokazać. Stargun. No, to się odpala od razu. Apogee. Dobra, to tutaj mamy główne menu. Jak tutaj widzicie, jest to wersja shareware, żeby nie zapomnieć, <laughs> że tak powiem. I teraz tak, ordering, nie wiem, czy tutaj można coś zobaczyć. Aha, czy można sobie zobaczyć, jak zamówić grę. 5 stron. No, 3 nowe misje, 27 unikalnych leveli i tak dalej. I teraz tak, przeczytając wasze pytania, gierka jest dostępna za darmo zarówno na Gogu, jak na Steamie, także możecie sobie pobrać pełną wersję całkowicie legalnie, bez przechodzenia przez jakieś strony typu właśnie Abandonware. I teraz tak, to sobie kontynuujemy przeglądanie, czyli mamy konfigurację, controls, keyboard, no bo ja będę oczywiście klawiaturą grał. Keyboard setup, to tutaj raczej nic nie będę zmieniał. To jest o tyle istotne, że można zobaczyć sobie sterowanie, czyli mamy strzałki plus lewy control strzał i bomba, czy bomb właśnie lewy alt. Także tutaj nic nie będę zmieniał. Jakieś opcje gry, no to mouse response to jakbym grał myszką właśnie, a że nie będę grał myszką, to nie będę tutaj nic ruszał. Detale animacji wysokie. Jakieś te detale shrapneli też w sumie mogę na wysokie dać, czemu nie? Parallax triple, double, nie wiem, niech zostanie triple. I refresh rate. I teraz tak fast, slow, aha. Czyli w sensie jak mamy szybszy komputer, no to trzeba zostawić fast, no to tak jest w moim przypadku. Opcję dźwięku to zostawię tak jak jest, to potem ewentualnie w postprodukcji sobie tam ściszę albo podgłośnię, ale tak, to jest co ciekawe, możemy wybrać efekty dźwiękowe albo męskie, albo żeńskie. <laughs> To jest właśnie ciekawe. No i zostanie defaultowo, jak było męskie. Wracamy do głównego menu. To jakaś informacja, czy to jest, widzę jeszcze coś innego. Tutaj mamy parę informacji na temat znajdziek, z tego co widzę, które możemy znaleźć w grze. Także to nam się przyda, oczywiście będziemy wszystko zbierać.
O, parę informacji na temat programistów. Widzę, kto stworzył właśnie tę gierkę. No i gierka została, tak jak mówiłem, wydana w 96 roku, także domyślam się, że możliwe dlatego, że... Znaczy to możliwe właśnie, że z tego powodu nie było żadnego tekstu w CD-ACTION w 97 roku. Może w innych pismach coś było, które są starsze niż CD-ACTION. No tutaj tablica wyników. I tutaj możemy sobie odpalić rolling demo. No to tak może chwilkę, żeby wam tylko pokazać, jak to działa. Czyli najpierw mamy taki ekran, gdzie wybieramy sobie ulepszenia tego stateczku, którym będziemy latać. Tutaj widzę w tym demo coś tam wybiera właśnie i to jest, w sumie to jest ciekawe, bo tak pokazuje w formie może takiego tutoriala, jak zacząć właśnie grać. I tutaj w sumie z tego co widzę, jak to za pierwszym razem odpaliłem, no to ta plansza była troszeczkę inna w tym rolling demo. A teraz jest chyba ta, którą ja będę miał normalnie, jak zacznę tą gierkę. O, także tak chwilkę wam właśnie pokażę, a potem właśnie odpalimy sobie, że ja spróbuję w to zagrać. Problem jest taki, że się dużo też gra na pamięć i trzeba po prostu tak manewrować, żeby wiedzieć, z której strony wychodzą przeciwnicy, bo czasami wychodzą tak szybko, że nie jesteśmy w stanie zareagować. No, na ekranie naprawdę bardzo dużo się dzieje. No tak, znaczy no, na razie jeszcze tego może nie widać za bardzo, ale w tych późniejszych, może nie tyle etapach, co w późniejszym momencie danego etapu, no to już jest niezła sieczka, że tak powiem. Dobra. No to tak, no to spróbujmy sobie zagrać w to. To oczywiście Play Mission. To jakiś pierwszy gracz, czyli ja. Teraz tak. Ja to właśnie próbowałem na tym na easy, <laughs> że tak powiem. Także chyba sobie zagram na easy, na luzie. No, gierka jest dosyć właśnie ciężka jak na początku. Aha, tylko za szybko tutaj to dałem. Dobrze by było, żeby może ten ekran przeleciał, tak jak już pokazuję właśnie, jak to wygląda. Czyli mamy ekran podobny do <laughs> Gwiezdnych Wojen. No tutaj możecie sobie to poczytać oczywiście. No, generalnie jest coś w stylu, że trzeba zniszczyć obcych, którzy gdzieś tam się zagnieździli w galaktyce.
No, to takie króciutkie widzę. Wydawało mi się, że to może być troszeczkę dłuższe, ale dosyć krótkie. Dobra, i teraz tak, mamy tylko 1500 kredytów, także weźmiemy sobie coś, na co nas stać, że tak powiem. Nie wiem, może to, tak jak było w tym Rolling Demo. I co tu jeszcze można kupić innego? No, to jest raczej słabe. Nie wiem, czy to jest tutaj jeszcze jakaś inna opcja. No, nie są właśnie za bardzo poukładane te elementy, że tak powiem. Jakieś satelity można. No, te lepsze rzeczy to będzie można kupić później. Także będę musiał się dobrze postarać, <laughs> że tak powiem. Dobra, to myślę, że możemy zagrać. Mam nadzieję, że uda mi się przejść pierwszą misję. O, to jest z tego co widzę, to jest właśnie ten sam, który był w Rolling Demo. O, całkiem, całkiem przyjemnie się gra, że tak powiem. Tutaj jak gramy na easy, to mamy 4 życia, czy 5 żyć chyba. 4 życia, z tego co widzę. O, kolejne. Czyli mamy już 5. Problem jest taki, że im dalej w las, tym więcej właśnie tych rzeczy do nas strzela i coraz ciężej ich unikać, że tak powiem. Tutaj też bardzo łatwo można się rozbić na ziemi. Kiedy się za bardzo zbliżę do podłoża, to mi to podłoże zniszczy. Te kredyty, które w momencie, kiedy zbieram te zielone rzeczy, to będą mi potrzebne później, żeby kupić sobie jakieś lepsze wyposażenie. No, fajna gierka. Nie wiem, jak to teraz wygląda ta wersja z Goga czy Steama, czy też tak podobnie jest, czy jest jakoś przeportowana właśnie do Windowsa.
Już trzeba uważać. Już prawie mi życia nie... Nic mi już życia nie zostało. <laughs> Znaczy, czy starczy właśnie. Wziąłem jakąś inną broń i już inaczej strzelam. A to będzie chyba boss za chwilę. Albo może jeszcze nie. No i tutaj, tak jak mówiłem, już się zaczyna robić gęsto, że tak powiem. A to właśnie widzieliście tą bombę. To jest ten napis nuke na dole ekranu. O, już jest boss. Nawet dwóch. <laughs> No i to właśnie jest koniec jednego życia. <laughs> Dobra, czyli udało się pierwszy etap przejść. 75 obcych zniszczonych. No, 1/5 sekretów znaleziona i no, jakiś tam bonus, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Dobra, to może uda się też drugi przejść. Teraz tak, to jeszcze mogę sobie kupić jakieś lepsze rzeczy też, albo nie bardzo, bo tu widzę, że te lepsze bronie, no to mi brakuje troszkę. A, dobra, może zostawię tak jak jest. Też nie mogę tych więcej satelitów, a to mogę sobie jakieś impulsy lepsze kupić. Okej. No i tak naprawdę już nic więcej nie kupię. Dobra, no to lecimy dalej. Przy pierwszym podejściu, jak się przygotowywałem do tego filmu, no to ten etap mnie zniszczył, że tak powiem, <laughs> na easy. Teraz widzę, idzie troszeczkę lepiej, bo tak mi się wydaje, że jestem trochę lepiej ten, jakby to powiedzieć, to troszeczkę lepiej przygotowany. Wiem, czego się spodziewać w każdym razie. Ja, za blisko podleciałem właśnie. No tak jak mówię, te niektóre sekrety na przykład, to no, trzeba po prostu wiedzieć, gdzie to jest i gra jest też troszeczkę tak pomyślana w taki sposób, żeby kilka razy właśnie grać. No. <laughs> Za dużo ich było.
No, fajne gierki kiedyś robili. Fajnie się gra. Nawet jeśli to nie jest tak jakby ten mój ulubiony gatunek, czyli strategia albo RPG, ale fajnie się gra, przyjemnie. No, to się już robi ciężko, trzeba patrzeć cały czas. Strzelają do nas z każdej możliwej strony. No, to tylko nie wierzę. Coś czuję, że na tym etapie się pewnie moja przygoda zakończy. Bo już z bossem będzie też ciężko. Takie elementy trochę bardziej zręcznościowe. Muszę pamiętać, żeby te nuki używać, bo nie używam ich w ogóle. Teraz to by mi się życie przydało. <laughs> No. To już zręcznościowe. Ach. No i teraz będzie boss. Tak coś czuję. No i on jest taki trochę przerąbany. Jak się tak zaczyna kręcić, to w pewnym momencie wjeżdża w ciebie. No. <laughs> No. <laughs> Jeszcze dwa takie już po mnie. No.
Udało się. Nie da się wszystkiego uniknąć. No i nic z tego. <laughs> Byłem za blisko. No. Dobra, także tak wyglądała ta gierka. To już nie będę próbował drugi raz tego przechodzić, bo wydaje mi się, że w ciągu tych 10 minut mniej więcej pokazałem wam, jak to demo wygląda. Także na tym sobie zakończymy ten filmik. Mam nadzieję, że wam się podobał i że szybko spotkamy się w kolejnym filmie. Dobra, trzymajcie się, cześć.